Dzwoń mi Piotra znam od podstawówki, już wtedy miewał odpały, był dziwny i wszystkie dzieci się z niego śmiały.
I think it's good. Like if I'd had a role model when I was younger and learned how to grow dope, things would have been a lot smoother. Because now if some kid wants to grow dope, they can come and talk to me, and instead of growing dope six or seven times through denial and error, they're gonna get it right the first time and have some good dope.
Gdy się wkurzał, to robiły mu się takie śmieszne fałdki na czole, a on sam mówił, że wyrucha nam nasze matki. To było jego motto. Ogólnie to nikt się z nim nie kolegował. Kiedyś grałem Super Conquerorem i spotkałem go w przeciwnej drużynie.
Otherwise, there'd be nobody take care of them. This cocksucker here, I found him in a storm drain.
Bitewka mi nawet siadła, parę razy udało mi się go ustrzelić i w sumie miałem już odpalać kolejną bitwę.
Be a space marine or something. You go up and go to space in a rocket, but you gotta be able to see really fucking good to do that job.
Ale zauważyłem, że ktoś do mnie napisał, to był Dzwoń mi Piotr.
So they come up to me and say, oh, sorry, sir, you gotta be able to see a little better than you.
Kurwa ludzie, takiej wiązanki o ruchaniu mojej starej dawno nie widziałem. Ale to nic. Gość miał pretensje o to, że mu nie wyjeżdżałem bokiem i do niego strzelałem.
I don't give a fuck.
Sorry, buddy.
Pierdolił mi o jakiejś umowie.
All right, congratulations, Ricky.
Że nie tak miało to wyglądać.
You not a problem.
Kurwa, co za pojebana akcja. Mowa o tym gościu, co rigował krana, tak?
Dear Julian, I want to get back into drinking, but the last thing I time I drank hard, I ended up in the piss closet.
Kurwa stary, daj spokój, gość jest głupio mądry. Odjebał taką kaszanę, że szkoda gadać.
What liquor do you think I should avoid?
Przecież tak się nie riguje, gdyby pomyślał, to nic złego by się nie stało.
It's possible sockley. Fuck.
No ale chuj, jest upośledzony od kiedy koledzy splądrowali jego szałas.
Well, it sounds like you're fucking drinking way too much, man. You gotta pace yourself.
Szkoda w ogóle gadać, stracić C C K.
I mean, it's good to get back into drinking. There's not nothing wrong with a few drinks every.
Przesrana akcja, ale mu się należało. Dzwoń mi Piotr? Grałem z nim kilka bitew, no powiem wam, że odklejony typ.
No, I, I didn't think I mean, but even if he did do something, I don't, I don't, I think that, like, if, if the girl did something to you and you didn't do it back, like, that's, he didn't really do anything.
Wstyd mi było trochę z nim grać, bo co bitwa wyzywał innych na czacie, wkurzał się o każdą pierdołę. Kurde faja, nie można tak robić, bo jest wtedy przypał na dzielni i można dostać bana. Ja nie chcę dostać bana, dlatego już się z nim nie koleguję, totalny świr, mocno mu odjebało.